Dzień dobry, zapraszam dzisiaj na praktykę. Dzisiaj zajmiemy się biodrami. Usiądźcie sobie w siadzie skrzyżnym na macie. Ręce na kolanach, wydłużcie kręgosłup i zamknijcie oczy. Spokojny wdech nosem i wydech nosem. Rozluźnijcie mięśnie barków, mięśnie twarzy. Spokojny wdech i spokojny wydech. Rozluźniamy całe ciało. Skupcie się na wdechu i na dłuższym wydechu. Spokojny wdech i wydech. Zaczynamy krążyć barkami do tyłu. Tak, jeszcze. I do przodu. Tak, jeszcze. Cały czas oddychamy. Ręce w górę, wdech. Zaplećcie ręce w koszyczek. Wydłużamy ręce do góry, barki w dół. Ręce dajemy do przodu, zaokrąglając plecy i do tyłu, do góry. Do przodu zaokrągli i w górę wdech. Z wydechem ręce bokiem w dół, lewa ręka w górę i delikatnie skłon do boku. Popatrz w przeciwnym kierunku. W górę wdech, ręce w górę i jeszcze raz w przeciwnym kierunku. Popatrz w przeciwnym kierunku. W górę wdech. Lewa ręka w górę wdech, połóż lewą rękę za kolano i skręcamy się. Z wydechem wróć. Prawa ręka za kolano, w górę wdech i skręcamy się. I wróć do centrum, połóż ręce na kolanach i zacznij pracować tylko miednicą. Do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Ręce naciskają, napierają na kolana, a my pracujemy miednicą. Przód, tył, przód, tył. Jeszcze. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i przejdź do neutralnej pozycji. Połóż stopy tak, żeby były na wysokości piszczeli. Ręce dajemy w górę. Z wydechem pochyl miednicę teraz do przodu. Plecy proste. Pochylamy się do przodu tyle, ile możemy i kładziemy ręce przed siebie. I teraz my bioderkami chcemy zejść w dół, a kolana chcemy ciągnąć do góry. My idziemy w dół, a kolana idą w górę. Trzymamy, oddychamy do bioder. Z każdym wydechem staracie się rozluźniać biodra. I z wdechem wychodzimy z pozycji, zamieniamy stopy. Stopy zadarte, aktywne. W górę wdech, znowu miednica do przodu i idziemy w dół, schodzimy. I my idziemy miednicą w dół, a kolana nas ciągną w górę. Przeciwstawna jakby praca. Cały czas oddychaj, nie zatrzymuj oddechu.
I w górę wdech. Wyjdź z pozycji, usiądź sobie na środku maty, stopy zadarte. Wyprostuj plecy, ręce na wysokości klatki piersiowej, złączone, łopatki do tyłu i samymi bioderkami idziemy do tyłu. Do tyłu maty. Tak jest, jeszcze i wracamy do przodu. Same bioderka do przodu. Jeszcze do przodu maty. Trzymamy łopatki do tyłu. Trzymaj, trzymaj. I jeszcze do tyłu. Przejdź do centrum. I teraz złącz stopy razem, ręce cały czas na wysokości klatki piersiowej. Nic nie robimy, stopy są złączone. I teraz napnij pośladki i spróbuj, żeby kolana zeszły jeszcze niżej. Aktywna praca poprzez napięcie pośladków. Luz, popatrzcie wysoko i napinamy w dół. Trzymamy, łopatki trzymaj i luz. Złap teraz stopy, tak jakbyś chciała książkę otworzyć, żeby popatrzeć na podeszwę stóp. Otwieramy jeszcze bardziej nogi i wyprostuj plecy, z wydechem schodzimy w dół. I trzymaj. Spokojny wdech i wydech. Trzymamy jeszcze i napnij do tego pośladki. Może uda Ci się zejść jeszcze niżej. Super. Oddychamy, nie zatrzymuj oddechu. I z wdechem wychodzimy z pozycji. Połóż stopy przed sobą i delikatnie skręt kolanami w jedną i w drugą stronę. W jedną, luźno, luźno, luźno. Super. Dobrze. Połóż stopy przed sobą. I teraz przenieś stopę tak, żeby podeszwę stopy dać do łokcia, a drugą objąć przez kolano. Przyciągnij kolano do siebie, druga stopa zadarta. Przyciągamy, kołyszemy w jedną i w drugą stronę. Albo łapiemy się na łokciach, łapiemy stopę. Staraj się, żeby noga była prosta, tułów był prosty i kołyszemy. Pracujesz właśnie nad rotacją zewnętrzną, która notabene pierwsza zanika. Także pracujemy. Dobrze. I teraz zakładamy tą stopę za nogę, która jest wyprostowana. Mamy lewą nogę, prawa ręka w górę, wdech. Obejmij kolano i skręcamy się do boku. Tak jest, trzymaj. Skręcamy się, wyprostuj plecy. Lewa łopatka chce się przyciągnąć do prawej.
I wyjdź z pozycji. Odstaw nogę tak, żeby była blisko po tej samej stronie, co ma być. Druga noga jest prosta. Lewa ręka, noga ugięta, lewa ręka do przodu. Idziemy do przodu, rotujemy bark do środka i staramy się złapać rękę z tyłu. Wyprostuj się i z wydechem chcę zejść w dół. Lewy pośladek może unieść się w górę. Trzymasz jeszcze troszkę. Wdech i wydech. I z wdechem głowa w górę, wyjdź z pozycji. Super. Druga noga. Druga noga hop. Druga noga jest prosta, zadarta. Obejmij jak dzieciątko, byś chciała kołysać, albo łapiemy sobie, kładziemy nogę na łokciach i kołyszemy. Wyprostuj plecy i kołyszemy. Są dwie wersje. Kołyszesz. Jeszcze cały czas oddychaj. Połóż teraz stopę za nogę wyprostowaną. Druga ręka w górę, wdech, czyli przeciwna ręka. Obejmij kolano i skręcamy się. Jeszcze troszkę. Oddychaj, nie zatrzymuj oddechu. Z wydechem wyjdź z pozycji. Przenieś stopę tak, żeby była po tej samej stronie. Prawa ręka w górę, idziemy do przodu, rotuj bark do środka, ręka się wtedy obróci i chcesz teraz zapleść rękę z tyłu. Wdech i z wydechem schodzimy w dół. Trzymaj. Trzymaj, z biodra schodzisz w dół, w dół. Jeszcze troszkę. I z wdechem w górę. I wyjdź z pozycji. Teraz skrzyżuj kostki, przenieś ręce do przodu i przejdziemy sobie do deski. Połóż kolana na macie, wysuń barki, schodzimy w dół. Z wdechem klatka piersiowa do góry, napnij pośladek i przejdź do psa z głową w dół. Odepnij się dłońmi od maty. W tej pozycji ugnij raz jedną, raz drugą nogę. Cały czas oddychamy, nie zatrzymujemy oddechu. I przejdź do centrum. Ugnij teraz obie nogi, nie ruszając tułowia. I prostuj. Ugnij i prostuj. I jeszcze wydech i wdech. I ostatni raz uginamy. Prostujemy i przejdź do klęku podpartego. Nadgarstki niech będą pod barkami w jednej linii. I zaczynamy krążyć bioderkami na boki. Przenosimy bioderka na boki. Jeszcze troszkę.
I krążenia bioderek dookoła. 3 pełne krążenia w prawo i 3 pełne krążenia w lewą stronę. Jeszcze troszkę. Pięknie. Przejdź teraz do centrum. Unosimy lewą nogę w górę. Palce obciągnięte i pięta ciągnie nas do pośladka. I teraz kolanem chcesz zatoczyć koło. Tak jest. 5 do przodu i 5 do tyłu. Cały czas odpychaj się dłońmi od maty. Angażujemy dzięki temu też jeszcze brzuch. Super. I teraz dajemy nogę do boku i w dół. Stopa zadarta do boku, w dół. Do boku, w dół. Do boku, w dół. Palce point. Noga w górę i w dół. Góra, dół. Góra, dół. Góra i dół. Przenieś teraz stopę prostą i stopa jest teraz zadarta. Jesteśmy na palcach i piętą ciągniemy nogę w dół. Rozciągamy łydki. Dobrze. I przejdź do centrum. Przechodzimy teraz na palce u rąk. Przenosimy tą samą nogę do tyłu. I teraz chcesz przenieść nogę do przodu i do tyłu. Możesz użyć też bloków. Jeżeli masz bloki, użyj bloku do przodu i do tyłu. I do przodu i do tyłu. I jeszcze raz do przodu, zostań w tej pozycji. Teraz kręcimy stopą w lewo, w prawo. Super. I dajemy nogę w lewo i my też idziemy w lewą stronę. I trzymamy. I wychodzimy z pozycji. Odstawiamy nogi, krążenia bioderek w lewo i krążenia bioderek w prawą stronę. Super. I wracamy do centrum, druga noga w górę, pięta do pośladka i krążenia, i krążenia nogi. 5 razy na zewnątrz. Jeszcze. I 5 razy do środka. Staraj się, żeby to biodro nie uciekało do boku. Trzymaj. Dobrze. I dajemy nogę w górę, stopa zadarta. Dajemy nogę w dół i dajemy nogę do boku i w dół. Do boku, w dół. Do boku, w dół. Do boku i w górę palce point. Góra, dół. Góra, dół. Góra, dół.
Góra, dół. Stopa idzie do tyłu, zadarta. Kładziemy same palce na macie i piętą ciągniemy w dół. Trzymaj. Rozciągamy łydki i przywróć do pozycji. Przechodzimy sobie na palce. Noga wraca prawa do tyłu. Prosta, przenosimy nogę do przodu, do tyłu. Do przodu, do tyłu. I jeszcze raz do przodu, do tyłu, do przodu. Kręcimy stopą prawo, lewo, prawo i lewo. Dobrze, dajemy w prawo, przenosimy ręce do boku, w prawo i skręcamy się. Trzymamy i wychodzimy z pozycji i stopa wraca do tyłu. Jesteśmy w klęku podpartym i pozycja krowy i kota. Bioderka wdech, z wydechem zaokrągli plecy. I w górę wdech i wydech. I jeszcze raz w górę wdech i wydech. I do neutralnej pozycji podwijamy palce u nóg, przechodzimy do psa z głową w dół. Luźna głowa, rotujemy teraz pachy jakby do środka, barki do środka. Oddychamy. Palec wskazujący przyklejony do maty. Uginam kolana, małymi kroczkami przechodzimy do przodu. Głowa w górę, wdech. Z wydechem skłon w dół i z wdechem rolujemy plecy, ręce bokiem w górę. Z wydechem ręce w dół. Połóż ręce na biodrach. Unosimy lewą nogę i krążenia lewej nogi na boki. Na zewnątrz. Palce obciągnięte. Dobrze. I w drugą stronę. Jeszcze troszkę. I unosimy kolano do góry, stopa zadarta. Kładziemy kostkę na prawym kolanie, ręce na wysokości uszu i chcemy usiąść. Napnij pośladek lewej nogi. Dobrze. I w górę wdech i rozluźnij. Druga noga. Prawa noga w górę, krążenia. Na zewnątrz. Jeszcze. I do środka. Jeszcze. Tak jest, stopa zadarta, noga w górze. Kładziemy kostkę na kolanie, ręce na wysokości uszu. Siadamy. Napnij pośladek. Biodro zejdzie jeszcze niżej. I z wydechem luz. Wychodzimy z pozycji. Połóżcie ręce na bioderkach. Swobodne krążenia bioderek na zewnątrz. Jeszcze. I w drugą stronę.
Dobrze. Stańcie sobie teraz stopy razem. Przenosimy teraz lewą nogę albo na piszczel, albo nad kolanem. Odepchnijcie się od nogi stojącej, żeby biodro nam nie uciekało. Ręce na wysokości klatki piersiowej. Przechodzimy do pozycji drzewa, napnij pośladek. Przenosimy teraz lewą rękę na lewe kolano i prawą rękę skręcamy się i teraz wypychamy biodro na zewnątrz. Dobrze, w górę. Cały czas napięte pośladki. Z wydechem luz. Odstawiamy. Krążenia, bioderka na zewnątrz. 3 razy i w drugą stronę. Super. Teraz druga noga, prawa noga. Na wysokości klatki piersiowej odepnij się od ręki, od nogi, na której stoisz. Ręce w górę, wdech. Przenosimy prawą rękę na kolano, lewą rękę i wypchnij biodro na zewnątrz. I w górę wdech. Złącz ręce na wysokości klatki i luz. Krążenia bioderek na zewnątrz. 3 razy w jedną stronę i 3 razy w drugą stronę. Super. Stań na początku maty. Ręce w górę, wdech. Z wydechem skłon w dół. Wdech, głowa do góry, wyciągnij kręgosłup, przejdź do deski. Połóż stopy na macie, wysuń barki, schodzimy w dół. Z wdechem klatka piersiowa do góry i przejdź do psa z głową w dół. W psie z głową w dół, teraz przechodzimy do przodu stopami, tak żeby stanąć szerzej niż dłonie, do pozycji malasany. Jeżeli w tej pozycji jest Ci ciężko, pięty nie leżą na ziemi, możesz podłożyć sobie koc, matę. I teraz zaczynamy znowu pracować pośladkami. Nogi się rozchodzą. I teraz idzie lewe kolano do przodu, otwórz, prawe, otwórz, lewe, prawe, lewe, prawe i w dół. Otwieramy, wyciągnij kość ogonową, w dół kość łonową, a plecy do góry. Połóż lewą rękę na ziemi, prawą rękę, otwieramy klatkę, popatrz w przeciwnym kierunku za prawą ręką. Wróć do centrum. Prawa ręka, patrzymy za lewą ręką.
I wróć do centrum. Pięknie. Połóż ręce na macie. Przechodzimy teraz do deski, do psa z głową w dół. I w psie uginamy raz jedną nogę i raz drugą. Małymi kroczkami przechodzimy do przodu, tak żeby skrzyżować kostki i usiąść na macie w siadzie skrzyżnym. Połóżcie stopy na macie, złapcie się pod kolanami i same bioderka do przodu, do tyłu. Do przodu, do tyłu. Do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Ręce dajemy do przodu i z wydechem kręg po kręgu schodzimy w dół na matę. Tak, żeby ledwie odbić sobie na macie. Ręce wzdłuż tułowia, nogi proste. Przyciągnij prawą nogę do siebie. Złap lewą rękę, prawe kolano i skręć się do boku. Prawy bark leży na ziemi. Skręcamy się. I wracamy do centrum. Druga noga. Przyciągamy. Lewa ręka, skręcamy się. Przyciągamy kolana, łapiemy się pod kolanami i poprzez kołyskę wychodzimy do siadu skrzyżnego. Ręce w górę, wdech. Z wydechem złącz dłonie na wysokości klatki piersiowej. Bardzo Wam dziękuję i życzę miłego dnia.